Ała, komar! Ajajajaj. Witajcie bardzo serdecznie, siemanko, ja jestem Brot i to są teorie LEGO Ninjago sezon 8. Mam nadzieję, że usiądziecie teraz super wygodnie. No i zaczynamy, zostawcie łapkę w górę. Dzisiaj zajmiemy się teorią czy pytaniem, czy Garmadon powróci w sezonie 8, bo prawdopodobnie to się stanie. Napiszcie w komentarzach, pyk, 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 co myślicie na ten temat. Czy twoim zdaniem Lloyd Garmadon powróci? Jestem szalenie ciekaw, co o tym myślisz, także napisz teraz w komentarzu. Pamiętaj o łapie w górze, bo to jest bardzo istotne dla mnie, słuchajcie. Zostawcie łapkę, dobijmy do 500 łapek w górę. To mi szalenie pomaga i wierzę, że mi też pomożesz. No i tak, słuchajcie, to jest bardzo ciekawy temat. Bardzo, bo wielu pewnie z Was zadaje sobie pytanie, czy Garmadon powróci w sezonie 8, czy jest na to jakiś sposób, a jeżeli powróci, to czy będzie to zły Garmadon, czy dobry? Bo jak pamiętacie, w poprzednich sezonach Garmadon poświęcił swoje życie dla ratowania Ninjago, dla dobra Ninjago i zniknął. Po prostu wyparował, nie ma go. I teraz każdy z Was zapewne zadaje sobie pytanie, czy on powróci. Ja też sobie zadaję to pytanie i też jestem ciekawy tego, co o tym sądzicie. Czy jest szansa na to, że Garmadon wróci w sezonie 8? Zawsze jakaś mała cząstka jest. Słuchajcie, wiadomo, wychodzi film LEGO Ninjago do kin i tam w filmie LEGO Ninjago Garmadon jest obecny, tylko że nie można czerpać jakby wiedzy z tego filmu, bo on jest totalnie oderwany, totalnie tak, wiecie, tu jest całe sezony i ten film jest oderwany od tego, jakby dzieje się poza tym serialem, sezonem, który jest na Cartoon Network, prawda? Więc tutaj nie możemy się jakoś tak wzorować na tym filmie, ale jak widzieliście wcześniej moje 6 faktów o sezonie 8, tam są ninja, są pewni ninja, którzy pojawili się i obrabowali tam ten jeden wielki, duży wieżowiec. I pytanie, po co im była ta maska i czy nie są oni czasem szkoleni przez Garmadona, więc być może Garmadon powróci. A jeżeli tak, to jak myślicie, czy będzie on zły, a może dobry? Bo to też jest dość ciekawa informacja, czy Garmadon będzie też dobrym Garmadonem, no bo przecież on pod koniec się nawrócił, tak? Chciał odkupić swoje winy, poświęcił się dla dobra ogółu, dla dobra całego Ninjago, dla dobra nas, prawda? Żeby to Ninjago trwało, żebyśmy oglądali jeszcze. Więc jak myślicie, czy jest szansa, że Garmadonek powróci? Ja tak pieszczotliwie go nazywam.
Chciałbym właśnie poznać Waszą opinię. Napiszcie w komentarzu. Oczywiście ja czytam te komentarze, więc warto napisać, daję tam serduszka. Pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę, to jest szalenie istotne, żebyście zostawili łapek. Jak dobijemy do 500, to kolejna teoria. Mam w przygotowaniu 6 teorii od widzów, to będzie coś takiego jak 6 faktów o. No dobrze, to by było na tyle. I w międzyczasie zapraszam Was oczywiście na moje inne filmy z teoriami, na moje 6 faktów o. Także do zobaczenia. Trzymajcie się.